Ja jestem patriotą. I ja chciałbym powiedzieć, że patriotyzm to jest coś takiego, że myślimy o, o, o Polakach i o Polsce w tak kategoriach, że, że mamy szansę, że mamy prawo i że, że mamy potencjał, by się rozwijać, by pokazywać światu, że jesteśmy dobrzy. Natomiast patriotyzm gospodarczy to znaczy płacenie, płacenie większych podatków tylko po to, żeby nasi kochani politycy mogli więcej obiecywać, myślę, że jest nieracjonalne, bo, bo te pieniądze pozostawione ludziom, tym czterdziestu milionom Polaków czy pięciuset milionów Europejczyków, one są dwa razy więcej warte w rękach tych ludzi niż w rękach administracji. My płacimy również podatki w innych częściach świata, tam gdzie, gdzie produkujemy, gdzie wytwarzamy, no bo zawsze podatki się płaci tam, gdzie następuje, następuje zysk i to jest rzeczą oczywistą. Natomiast sam byłem zaskoczony, powziąwszy wiadomość, że jesteśmy największym prywatnym podatnikiem i myślę, że to przednie dyskusje, czy mamy prawo również wypowiadać się w sprawach, które leżą nam na sercu tu w Polsce.
Co rząd robi, czy ułatwia taką postawę patriotyzmu gospodarczego?
Wydaje mi się, że w pierwszym miejscu to jest postawa, która, którą wszyscy powinniśmy czuć w sercach. Po drugie, jest to postawa, którą jeśli jej nie czujemy w sercach, no to może dlatego, że nie zostaliśmy w stosowny sposób edukowani, jak byliśmy w szkole. Więc prosiłbym się zwrócić do poprzednich rządów i to już dawno, jeżeli nie ma czegoś takiego. Ale myślę, że jest, nie jest tak źle. Ogólnie oczywiście najważniejsza rzecz, aby ten patriotyzm mógł relatywnie łatwo funkcjonować, to jest, aby ludzie czuli, że państwo, rząd zachowuje się w sposób sprawiedliwy i fair wobec nich. No bo trudno o ten patriotyzm, jeżeli się czuje, jeżeli ktoś czuje, że tak nie jest. No od tych prawie sześciu lat próbujemy to robić. Myślę, że nie, nie z najgorszym, nie z najgorszym, nie z najgorszymi skutkami.